Na kompleksie Nad Odrą realizujemy obecnie dwa budynki mieszkalno-usługowe o powierzchni blisko 30 tysięcy metrów kwadratowych.
Na bieżąco z działem logistyki oraz z działem technicznym PERI Polska dostosowujemy rozwiązania oraz potencjał sprzętu do zmieniających się potrzeb.
Dla tego etapu przewidujemy ponad 100 dostaw dłużycowych pełnogabarytowych, co przy ograniczonym placu składowym stanowi duże wyzwanie.
Stosujemy sprawdzone rozwiązania, które gwarantują odpowiednią jakość wykonywanych elementów oraz minimalizują ilość sprzętu potrzebnego do ich wykonania.
Kompleks Nad Odrą to zespół dwóch budynków mieszkalnych, 6-7 kondygnacyjnych o powierzchniach stropów od 3,5 do 5,5 tysiąca metrów kwadratowych. Stropy te realizujemy w dwóch systemach. Pierwszy system to tradycyjny dźwigarkowy Multiflex. Drugi system to system panelowy aluminiowy SKYDECK.
Umożliwia on wczesne rozdeskowanie stropu, szybsze wykorzystywanie płyt i dźwigarów na kolejnych kondygnacjach.
Całość uzbrojona jest w systemy zabezpieczenia BHP ProKit. Elementy ścienne na tym zadaniu realizowane są w układach deskowania TRIO z systemem BHP wsporników TRG. Na tym zadaniu mierzymy się z małą ilością miejsca składowego, czyli rotacyjność sprzętu jest tutaj ważna, jak i z dostępnością, która dla tych powierzchni musi być dosyć duża.